Z pierwszej piłki Łukasik na wolne pole. Ruszył Teodorczyk, Wszołek już jest w środku. Będzie okazja przed polem karnym Pawłowski, Teodorczyk. Chyba troszkę zbyt długo czekał, chociaż teraz dograł do Pawłowskiego. Pawłowski szuka tam miejsca, dodaje jeszcze gol! Brawo! Pierwsza bramka biało-czerwonych po ładnej. Tujmy, to jest 15. minuta. Jeszcze raz cała ta sytuacja. Wydawało się, że nie opanuje, opanował i mimo bezradnego Lunga Szymon Pawłowski lokuje piłkę w siatce. Wybrał jednak inaczej. Jest tam Szymon Pawłowski. Zagranie do Wszołka, dobre przyjęcie Wszołek, podanie do Teodorczyka, szansa Teodorczyk, tak, tak, tak. No to jest ładna polska akcja. Wzorcowo. Jeszcze raz cała sytuacja. Bardzo przytomnie Wszołek, co znaczy jednak gdzieś zgranie, jeśli występuje się na co dzień w jednym klubie i znakomicie. Teodorczyk, duże brawa dla Łukasza Teodorczyka. Wrócił szybko do pełni sił, no i dzisiaj w swoim popatrzył, dograł na lewą stronę Kuba Wawrzyniak do środka. Odbita piłka, ich teraz Zając, a Sobota, przepraszam, niewiele brakowało i mamy bramka, a więc Teodorczyk na 3-0. Mówiłem o tym, że dobrze tutaj dograł Jakub Wawrzyniak do niego wcześniej, Wszołek, tutaj Sobota, odbita piłka od poprzeczki i przytomność umysłu Teodorczyka. Bez szans. No, przyjemność popatrzenia na grę. Odbita piłka od Masela, obrońcy. Ładnie złożył się tutaj Sobota. Nie miał szans bramkarz Ljung. Pawłowski ładnie. Łukasik, Łukasik, jeszcze szansa! Ach, jak ładnie! Jak ładnie naprawdę! 4-0. No brawo i robi to 20. Pokazywać właśnie w grach. Możemy popatrzeć. Zawahanie tutaj przez sekundę Nistora. Do końca walczył o tę piłkę. Jeszcze był tutaj Sobota, ale ku zaskoczeniu wszystkich i Soboty, bo myślał, że może będzie do niego podawał, zdecydował się na takie niekonwencjonalne uderzenie. Powiem, dawno nie widziałem takiej bramki. No daleko od Ekstraklasy 4-0. No teraz znowu niepewnie Słowik. No i niestety po jego błędzie tracimy bramkę. No tak to jest, kiedy robi się prosty, powiedział, tak jak mówiłem, to ten, który no już w meczu jeszcze raz, no, zbyt krótkie, niedokładne wybicie Słowika, powiedziałbym wprost podanie pod nogi Grozawa, bo zbyt daleko.